Czy zastanawiałeś się kiedyś nad różnicą między Dark Web a Deep Web? Oto prosty podział. Deep Web to wszystko online, co nie jest indeksowane przez wyszukiwarki. Prywatne bazy danych, szkolne intranety lub skrzynka odbiorcza poczty e-mail. Jest to całkowicie legalna i normalna część internetu. Z drugiej strony Dark Web to niewielka ukryta część Deep Web, do której dostęp wymaga specjalnego oprogramowania, takiego jak Tor. Jest to miejsce, w którym rzeczy stają się podejrzane. Chociaż istnieją legalne zastosowania, jest to również miejsce, w którym kwitnie nielegalna działalność, taka jak sprzedaż skradzionych danych, fałszywych identyfikatorów, a nawet usług hakerskich. Kluczowa różnica: Deep Web jest prywatny, ale nie tajny, podczas gdy Dark Web jest celowo ukryty i często używany do zachowania anonimowości. Trzymaj się z dala od Dark Web, chyba że naprawdę wiesz, co robisz. Jest ona pełna zagrożeń, takich jak oszustwa, złośliwe oprogramowanie i inwigilacja. Udostępnij to, aby pomóc innym zrozumieć to rozróżnienie.